Cześć, dzień dobry wszystkim. Chciałem Wam pokazać, jak tym oczywiście, którzy nie wiedzą, jak wygląda na przykład takie wyjmowanie czujnika ABS-u. No nie jest to sposób, powiedzmy sobie, elegancki i delikatny. No niestety tutaj trzeba użyć brutalnej siły. A widzimy, co tam w środku jest. Rdzeń już udało się wybić. Została teraz tylko ta otoczka, taka obwódka plastikowa. To wszystko zarośnięte korozją. No i najczęściej jest to też powodem uszkodzenia się tych czujników, ponieważ ta korozja zgniata je po prostu. One pękają, on dostaje się wilgoć, <clears throat> pojawia się przerwa lub zwarcie. No i takie rzeczy się dzieją. Teraz trzeba to wszystko, resztę wyciągnąć frezem. Wiecie, takim do metalu to wszystko tam wyczyścić, żeby nowy czujnik miał swój plac. Z tej strony niby jest ok. Z czujnikiem natomiast jest inny problem. Patrzcie się po kolorze takim ceglastym. Od razu było widać, przynajmniej jak spojrzałem, bo wczoraj akurat się tym nie interesowałem. Dzisiaj spojrzałem właśnie na to koło. No i już widać, że coś się dzieje. Patrzcie się po kolorze klocka też widać, że tutaj się mocno to wszystko grzeje. Oczywiście da się to przekręcić, ale z dużym oporem. Także najprawdopodobniej stoi zacisk w tym kole. No z tej tarczy raczej też już pożytku nie będzie. Znowu będzie telefon do właściciela, na pewno się ucieszy. No ale cóż, to są raczej rzeczy oczywiste w aucie, które ma lat kilkanaście. No, miał być rozrząd i olej, a przy szaranie skończyło się w sumie na, tak jak widzicie, zawieszeniu przednim. Wahacze wymieniamy tulejki, te też wymienię, bo one tu też już nie są pewnie najlepsze. Tak wyglądała tuleja już z wahacza, w którym wymieniłem. Prostszy. O, widzicie, no jest to śmietnik. A ta, którą prasujemy, jest jeszcze gorsza. A tak działa mój zawór, który zrobiłem pod nogę. A dzięki temu mamy obie łapy wolne. No i dobra.
A na koniec dniówki jeszcze taka szybka usługa. Jakieś roztaczanie.